Siemanko, z tej strony Łukasz, Fresh Coconut. Dzisiaj 10 września 2019, moje ćwierćwiecze, urodziny i postanowiłem się z Wami podzielić podcastem. Jest to pierwszy podcast na tym kanale w takiej wersji, także serdecznie zapraszam do odsłuchu. Tytuł podcastu to Zasada stosowania. Jest to sposób, który pozwoli Wam w niesamowity sposób rozwinąć Wasz potencjał. Jeżeli ktoś tego nie robi na co dzień, to myślę, że to będzie mega kluczowe w jego życiu. Także serdecznie zapraszam. Co to za magiczny sposób? Jest to po prostu zasada stosowania wiedzy, jakiej dowiedzieliśmy się od różnych ludzi, z książek, filmików, podcastów, po prostu z różnych źródeł. Czy też przyszło nam do głowy coś w lesie, czy pływaliśmy i przyszedł nam jakiś pomysł, czy jedliśmy coś dobrego i po prostu przypłynęło nam coś pięknego do głowy. Słuchajcie, zasada stosowania polega na tym, że czytając na przykład jakąś książkę, czy też jakiś filmik, na przykład obejrzeliśmy filmik Wima Hofa o technice Wima Hofa z oddychaniem zimnem, całym sposobem medytacji oraz ćwiczeniami. I jedna sprawa może być tak, że ktoś oglądając ten filmik pomyślał sobie: wow, fajna rzecz, to może naprawdę działać, to może być naprawdę super. I spędza czas na przykład na tym, że dzieli się z tą wiedzą z kimś, idzie z kimś się spotkać, na przykład na spacer i mówi: słuchaj, ale obejrzałem super filmik, gość normalnie wytrzymuje w lodzie ileś czasu, stosuje jakieś techniki oddychania, włada nad własnym układem autonomicznym, no niesamowity człowiek. Drugi też się tym zaczyna jarać, że wow, co to za super gość, też możliwe, że go sprawdzi. I z tej sytuacji właśnie można albo dalej tylko rozpowiadać to wszystko, albo też korzystać z tej wiedzy, czyli wykorzystywać ją w czynnościach codziennych. Czyli można pójść dwoma drogami, albo tylko mówić o tym, lub też wykorzystywać tą wiedzę w życiu codziennym, czyli mamy daną czynność lub też kilka czynności, które możemy wdrożyć w nasze życie jako poranną na przykład rutynę. I ta poranna rutyna, składając się, jeżeli robilibyśmy ją przez miesiąc, to składa się na 30-31 dni, co daje nam 31 rutyn, to 31 rutyn niesamowicie może wpłynąć na nasze życie. I na tym też polega mój sekret, jaki w sumie sobie uświadomiłem, że ja poznając ludzi, czytając różne książki, wyciągam na przykład coś z wypowiedzi, co nie do końca mi wszystko pasuje, ale jakiś zarodek, jakiś pomysł jest mega ciekawy i postanawiam wykorzystać go w swoim życiu.
Jako działanie, po prostu jako działanie. Kolejnym przykładem może być jakaś, czy też filozofia jakaś wedyjska, chrześcijanizm, czy też jakieś inne religie, z których możemy zaczerpnąć jakąś informację, która może nam totalnie zmienić nasze spojrzenie na dane kwestie i po prostu uważam, że takie otwarcie, otwarta głowa i wykorzystywanie potencjałów, które są wokół nas, jest niesamowitą drogą do rozwoju osobistego. Także mega polecam Wam coś takiego. Wybrać sobie, tu Wam mogę podać parę przykładów i możecie zastosować coś takiego w Waszym życiu, czy też na przykład odciążanie kręgosłupa, głęboki oddech rano, czy też wieczorem, skupianie się na pozytywnych rzeczach, wdzięczność. Jest mega naprawdę wiele rzeczy, które możemy robić na co dzień i czuć się coraz lepiej i rozwijać. Przykładem kolejnym może być, że obejrzeliśmy jakiś filmik o skuteczności działania, na przykład jak skutecznie działać w życiu codziennym. I przykład jest czytać 10 stron książki dziennie, na przykład rano. I wybrać sobie taką na przykład rutynę, w której 10 stron czytam dziennie rano i robię to regularnie przez tydzień, 2, 3, czy też ileś czasu wybranego. I co Wam mogę polecić, to nie robienia miliona, milionów rzeczy naraz, tylko wybrać sobie parę, czy też tyle rzeczy, ile jestem w stanie udźwignąć, aby robić to systematycznie, bo ta systematyka naprawdę pomaga najbardziej w tym wszystkim. Bo gdy przyjmę sobie, że zrobię 10 stron dziennie książki, w sensie przeczytam, zrobię 200 przysiadów dziennie, 300 brzuszków, zrobię codziennie zielone soki, głębokie oddychania, zimny prysznic, przebiegnę codziennie 5 km i tak dalej, i tak dalej. Pouczę się angielskiego, japońskiego, niemieckiego i kiedy to się zaczyna nawarstwiać, w pewnym momencie, jeżeli dojdą jeszcze okoliczności zewnętrzne, typu praca, jakieś sytuacje, zgrzyty energetyczne i tak dalej, i tak dalej, może nam braknąć sił i może się to odbić wahadłem zgodnie z prawem rytmu w drugą stronę, kiedy będziemy już czuli energetycznie napięcie emocjonalne, może nastąpić ruch wahadła w drugą stronę, kiedy nie będziemy robić nic. Także najlepiej utrzymać pewną dyscyplinę regularnie z daną czynnością lub paroma czynnościami, a robić to w spokoju i w pewnym komforcie, który jest też dyskomfortem, ponieważ jest to coś nowego i niekoniecznie musi być to coś przyjemnego. Typu dla ludzi początkowo zimny prysznic, zimna kąpiele, czy też zmuszenie się do jakiegoś ruchu, który nie gościł u nas aktywnie na co dzień, typu jakiś spacer, bieganie, czy też jakaś gimnastyka, która może dla kogoś być nieprzyjemna z powodu tego, że jest pospinanym człowiekiem.
I zanim się rozrusza, troszkę minie. Także to Wam mogę serdecznie polecić. Taki mój sekret, że na co dzień można coś czytać, poznawać ludzi, z każdej wypowiedzi coś wyciągać. Niekoniecznie musimy brać wszystko, co dana osoba nam mówi, do siebie i wszystko realizować, ale znaleźć sobie takie perełki, które możemy niesamowicie wykorzystać w naszym życiu. I po prostu to działanie może z biegiem lat niesamowicie wpłynąć na wasze życie. I ja na przykład, nie wiem, czytając jakąś książkę, czy też dowiadując się czegoś o żywieniu, wdrożyłem wiele rzeczy w moje życie, które teraz patrząc na ten okres lat wstecz, kumulacja tych wszystkich rzeczy stworzyła mnie to, kim stworzyła mnie to. Po prostu to stworzyło mnie tą osobą, którą jestem teraz, więc każda rzecz się sumuje. Czy też ktoś rano będzie wisiał tylko jedną minutę na drążku i odciążał kręgosłup. W skali roku jest to 365 minut. Jeżeli ktoś rano wypije zielony sok jeden raz dziennie, w skali roku jest to 365 soków. Ktoś zrobi 10 pompek dziennie, 3650 pompek w skali roku. I te jedne procenty, te malutkie rzeczy, one się sumują na wielkie rzeczy, którymi się stajemy. Stajemy się po prostu człowiekiem, który robi te rzeczy i widać owoce naszych czynów w nas. Nie musimy mówić, słuchaj, ja teraz ćwiczę na siłowni, bo widać, że ćwiczymy na siłowni i emanuje z nas pewność, siła. Po prostu to, co robimy na co dzień, nas kształtuje. Każda myśl, każde słowo. I tu bym teraz chciał podejść do tematu myśl, słowo, czyn. Czyli ktoś może myśleć o czymś i to już powoduje w nim reakcję, jeżeli zaczyna wkładać w to emocje, to już to zaczyna się odzwierciedlać w jego ciele, zaczyna to mieć pewne manifestacje w tym świecie. Mówiąc już słowo, podejmujemy jakąś akcję głębszą, ponieważ manifestujemy to też zewnętrznie, wypowiadając dźwięk. A kiedy przyjdziemy do czynu, ma to niesamowite mega odbicie w tej manifestacji fizycznej tutaj. Czyli na przykład siedzimy sobie na kanapie i myślimy o tym, że fajnie by było potrenować, pobiegać, dajmy przykład pobiegać. Fajnie by było pobiegać, nie wiem, kilometr, przebiec sobie kilometr. I jest też kolejny krok, bo to już myślenie już nas napędza. Fajny pomysł, daje nam tą energię, daje nam myśli wokół tego, odruchowo w podświadomości rodzą się owoce tego, dobra, pójdę pobiegać, możliwe, że wyszczupleję, będę miał lepszą kondycję, wyszczupleję, będę szczuplejszy, nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Będę miał lepszą kondycję, lepszy wygląd, lepsze dotlenienie organizmu, tą wydolność właśnie, będę się po prostu czuł dobrze. I już myśli wokół tego kierują nas w stronę tego, żeby pójść pobiegać, bo mamy mega dużo za. Oczywiście umysł też będzie w strefie komfortu, bo siedzimy sobie na kanapie i zaczną przypływać nam też myśli, że o nie, chce mi się, może innym razem i tak dalej. Ważne też, żeby te myśli pozytywne były dla nas tak mocne, żeby pociągnęły nas w tym kierunku, że chcemy to zrobić. To jest jedna rzecz. Kolejna, kiedy mówimy to, dobra, idę pobiegać. To już jest pewien zamiar, jest pewna decyzja, którą podjąłem. Nawet, nie wiem, jest, uznajmy, jesteśmy na obiedzie u mamy i mówię do mamy, albo ktoś mówi, mamo, słuchaj, idę pobiegać. I jak ta osoba już to mówi, to też manifestuje w ten sposób, że komuś już to mówi, więc też daje w pewnym rodzaju słowo, a też samego siebie napędza. Dobra, powiedziałem, idę już biegać, idę. Napędza się ta osoba na tą akcję. A kiedy po prostu wstanie z kanapy i pójdzie pobiegać, to już jest czyn, jest ta manifestacja, która przyniesie nam mega owoce już w postaci tego, że już to zrobiliśmy i robimy to. Dlatego samo mówienie o tym i myślenie jeszcze nie powoduje samego czynu, ale już nam daje jakąś energetykę w tym kierunku. Ale naprawdę sam czyn, jak zgodnie z prawem, jak na górze, tak i na dole, po prostu oddziałuje na nasze myśli i słowa. Także po prostu nawet nie mówiąc nic, tylko wstać z kanapy i pójść pobiegać, będzie miało wpływ na nasze myśli i tą radość, którą będziemy chcieli się podzielić. Także sam czyn, pamiętajmy, ma odbicie również w drugą stronę, także nie musimy nic mówić, ale sama mowa i same myśli już też działają w jakiś sposób, także to też warto wziąć pod uwagę. Różne są sposoby nauki, bo tak mówiłem, że uczę się z różnych źródeł i takimi sposobami, jeden z moich ulubionych oczywiście, to jest doświadczanie. Dowiedziałem się czegoś, na przykład ktoś zrobił sobie, nie wiem, jest jakiś ziomuś, który je owoce i pije zioła. I ciekawe, o, mega ciekawa koncepcja, mogę sobie pić zioła i jeść same arbuzy przez tydzień. I ciekawa koncepcja, ciekawe jak się będę czuł. I coś takiego już jest doświadczeniem, jak to zrobię, ponieważ będę wiedział, jak się czuje taka osoba, która je same arbuzy i pije zioła na przykład. I będę miał to we własnym bagażu doświadczeń, we własnej tej perspektywie, dołączę perspektywę, jak to jest być na samych arbuzach i na przykład pić zioła, czy tam jeść zioła, czy cokolwiek w tym stylu. Kolejnym przykładem może być też trening, czy te zimne prysznice. Po prostu dołączam perspektywę poprzez doświadczanie, jak się będę czuł. I to jest już nasze, bo całkowicie wiemy, jak taka osoba, która to robi, się czuje. I przez to łatwiej nam też zrozumieć innych, bo im więcej perspektyw mamy dołączonych, tym łatwiej nam zrozumieć innych i mamy coraz większe zrozumienie o wszechświecie. To jest mój ulubiony sposób. Kolejnym sposobem jest rozmowa z ludźmi. To jest kolejny mój ulubiony sposób dowiadywania się od ludzi przez to, co oni robią, I jak właśnie funkcjonują na co dzień, jakie rutyny mają, co odkrywają, co czytają, co zrobili w życiu, czy zrobili, nie wiem, podwójne salto i wow, jak do tego doszedłeś, jak dokonałeś czegoś takiego i dzielenie się tym doświadczeniem, albo ktoś milczał przez rok, ktoś medytował przez 3 miesiące w górach i jak to jest i dowiedzieć się czegoś takiego. To są naprawdę niesamowite rzeczy, rozmowy z ludźmi i wymiana doświadczeń. To jest dla mnie kolejny niesamowity sposób. I na trzecim miejscu dałbym właśnie czytanie książek, oglądanie filmików, słuchanie podcastów i do tego taki bonus, co mega mi się podoba, robienie notatek z tego, co oglądamy, co słuchamy lub czegoś się dowiedzieliśmy, zapisać sobie to gdzieś i fajnie jest to sobie gdzieś przeczytać, na przykład zrobiliśmy notatkę rano, to podsumować sobie dzień, dobra, co tam się działo dzisiaj i było coś takiego super i zrobić i zrobić. I wyjąć sobie tą kartkę i przeczytać tą notatkę. I to, jak się karmimy tymi różnymi myślami, pomysłami, one gdzieś tam mogą zakiełkować w naszym umyśle, co potem może dać właśnie rezultaty w postaci już dokonania czynów, a czyny przyniosą kolejne owoce, także to jest niesamowita droga. Także te trzy sposoby: doświadczanie, rozmowa i wymiana doświadczeń z ludźmi oraz książki, filmiki, podcasty, plus robienie notatek, to jest też niesamowita sprawa. Także takie top 3 moje, jak się uczyć, jak się rozwijać, jak się rozwijać po prostu. Także złota zasada, po prostu to, czego się dowiadujemy, stosować na co dzień w naszym życiu. Możemy coś robić przez tydzień, nie musimy tego robić przez pół roku. Po prostu doświadczyć i to już zmieni nasze życie kompletnie. Każdy zielony sok może zmienić komuś życie. I jeden, wypity tylko jeden raz, i tak ma odbicie na jego życie. Jeden zjedzony jakiś fast food również ma odbicie w życiu. Wszystko ma swoją przyczynę, wszystko ma swój skutek. Także wszystko ma znaczenie. Wszystko ma znaczenie i życzę Wam w tym super dniu, abyście mieli super skutki Waszych przyczyn. <laughs> Dokładnie. Aby Wam się mega układało w życiu i żebyście doświadczali cudownych rzeczy. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że to pomogło. Zapraszam serdecznie również na moją stronę na Facebooku Fresh Coconut, również przez 2E, bo jak wiadomo jest mega świeżo, jak się je te piękne owoce i bierze zimne prysznice. I zapraszam do kolejnych podcastów. Trzymajcie się, piąteczka.